E, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Magdalena Rutkowska-Odero i oczywiście ja, Magdalena Rutkowska. Proszę Państwa, w odsłonie nowego horoskopu, horoskopu z kart Tarota na miesiąc październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. I proszę Państwa, zanim przejdę do Państwa znaku zodiaku, chciałam powiedzieć kilka słów wstępem. Będę starała się nie przedłużać, aczkolwiek pozwolę sobie powiedzieć tyle, ile potrzebuję, bo w końcu to mój kanał i mogę niektóre rzeczy powiedzieć. Proszę Państwa, na początku z całego serca bardzo Państwu dziękuję za tak liczne subskrypcje. Proszę Państwa, mój kanał rozrasta się, bym powiedziała, w takim bardzo szybkim tempie i dziękuję Państwu, że macie ochotę Państwo oglądać codziennie moje energetyki, oglądacie moje horoskopy, czy numerologiczne, czy z kart Tarota. Bardzo, bardzo z całego serca dziękuję. Dziękuję również za wszystkie lajki. Dziękuję również, proszę Państwa, za wszystkie komentarze. I proszę Państwa, ja te komentarze zawsze czytam. Nie zawsze na bieżąco na nie odpowiadam, więc proszę mi wybaczyć, ale te komentarze są jak balsam dla mojego, dla mojej duszy, dla mojego serca, dla mojego umysłu i, i utwierdzają mnie w tym, że to, co robię, a robię to z potrzeby serca, z, takiej, z takiego poczucia, że mam dużo dobrych rzeczy do przekazania i nawet jeżeli ten los, czy te tranzyty planet, czy układ kart nie do końca jest taki, jaki byśmy chcieli, to staram się robić to w taki sposób, żeby chociaż kilka rzeczy dobrych powiedzieć, żeby te dobre rzeczy, dobre informacje dodały Państwu skrzydeł, a przed tymi złymi, no, no oczywiście trzeba się wystrzegać. Więc proszę Państwa, robię to z, z takiego mojego serca, z powołania, więc bardzo dziękuję, że to się Państwu podoba. Dziękuję Państwu za to, że poświęcacie kilka minut, żeby napisać komentarz. Bardzo, bardzo dziękuję i mogę powiedzieć proszę o jeszcze. Proszę Państwa, czytając również Państwa komentarze, spotkałam się z taką recenzją, że za duży wstęp. Więc proszę Państwa, no ja nieraz mam potrzebę powiedzenia tego, co chcę. Jest to też bardzo często wprowadzenie do horoskopu, wręcz, więc proszę mi wybaczyć, jeżeli ten wstęp jest duży, a długi, ale jest to jak gdyby w pewien sposób, można powiedzieć, konieczne. I proszę Państwa, zanim przejdę do horoskopu dla każdego znaku zodiaku, może powiem kilka takich bardzo, bardzo ogólnych rzeczy dotyczących miesiąca. Jeżeli chodzi o październik, to październik zaczęliśmy energię października w zasadzie nowiem księżyca we wrześniu, który miał miejsce dwudziestego ósmego września o godzinie dwudziestej dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt cztery sekundy. Wtedy też, proszę Państwa, zmieniły się lata numerologiczne i weszliśmy w energię dwa tysiące dwudziestego roku. Odsyłam, zachęcam do innego filmiku na moim kanale, gdzie będzie można o nowym roku numerologicznym, w który Państwo wesz-, wchodzicie, no wchodzimy, bo w zasadzie my w niego wchodzimy od dwudziestego ósmego września aż do końca roku, a później już on będzie tak całkowicie działał do jesieni dwa tysiące dwudziestego roku. <coughs> Przepraszam, jest przygotowany filmik właśnie na ten temat, żebyście Państwo mogli dowiedzieć się, co Was czeka i jak go wykorzystać. Więc jak gdyby odsyłam. Natomiast, proszę Państwa, to, co jest ważne, to, co jest ważne w październiku, ważne jest przede wszystkim, kiedy jest pełnia. Pełnia w październiku jest trzynastego października o godzinie dwudziestej trzeciej dziesięć i proszę Państwa, nów Księżyca, taki już prawdziwy październikowy, jest dwudziestego ósmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo o tym roku jeszcze mowa, o godzinie czwartej czterdzieści. Październik, proszę Państwa, witamy Słońcem w znaku wagi, więc generalnie tu już mogę powiedzieć na tym etapie, że większość wag powinna mieć, proszę Państwa, dobry czas, bez względu na to, no, jaki był trudny dla Państwa wrzesień. Ja myślę, że dla niejednej osoby był trudny. I proszę Państwa, od dwudziestego trzeciego października, od godziny dziewiętnastej dziewiętnaście Słońce już wschodzi w znak Skorpiona. I proszę Państwa, wtedy to skorpiony będą miały dobry czas, szczególnie te, które w październiku będą miały urodziny. Te listopadowe jeszcze na dobry czas chwilę będą musiały poczekać, a okres przed urodzinami jest dosyć trudny. Więc proszę Państwa, jeszcze odnośnie sprawdzalności y, horoskopu, no proszę Państwa, ja zawsze sugeruję, żebyście wzięli z niego same dobre informacje i to, co z Wami rezonuje. Może się zdarzyć, że horoskop nie rezonuje, ze względu na to, proszę Państwa, że życie jednej dwunastej ludzi nie jest takie same, tak? Że proszę Państwa, jest dwanaście znaków zodiaku i co to by było, jakby jedna dwunasta społeczeństwa miała takie samo życie. Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego. Są niektóre rzeczy, które możecie wziąć z horoskopu, adekwatne do Waszej sytuacji. Ja bym powiedziała, proszę się tego trzymać. Natomiast można też wysłuchać horoskopu e, dla znaku, w którym mamy nasz ascendent. Jeżeli chodzi o wyznaczenie ascendentu, to proszę Państwa, jest mnóstwo programów i polskich, i zagranicznych w internecie, żeby po prostu wyznaczyć swój ascendent. Tylko żeby wyznaczyć swój ascendent, potrzebna jest, proszę Państwa, konkretna godzina naszego urodzenia i, proszę Państwa, miejscowość, głównie współrzędne miejscowości, ale to z automatu można wpisać. I wtedy po prostu sugeruję, żeby na przykład, jeżeli ktoś jest koziorożcem, ja na przykład jestem koziorożcem, to ja bym wysłuchała horoskopu dla koziorożca, i jeszcze dla wagi, bo ascendent mam w wadze. Więc w ten sposób można to zrobić. Oczywiście możemy posunąć się dalej, żeby można było na przykład dla kobiet wysłuchać horoskop dla znaków, w którym kobiety mają księżyc, a dla mężczyzn dla znaków, w którym mają mężczyźni Marsa, ale to już bym powiedziała, to chyba by nam się zrobił bałagan i nie do końca by się to trzymało kupy. Więc proszę Państwa, życzę Państwu radości z dzisiejszego horoskopu. E, sugeruję, żeby nieraz do niego wracać w ciągu danego miesiąca, bo zawsze za każdym razem jak oglądamy czy odsłuchujemy, czegoś nowego się dowiadujemy. I jeszcze, proszę Państwa, na koniec będzie odpowiedź z kart Tarota na Państwa konkretne pytanie. To też taka, bym powiedziała, trochę loteria, ale może właśnie ta odpowiedź da jakąś wskazówkę, podpowie coś. A jak ktoś byłby spragniony takiego bardzo indywidualnego czytania, to oczywiście zachęcam, zapraszam do skontaktowania się ze mną pod numerem telefonu sześćset osiem sześćset dwadzieścia sześć czterysta pięć albo napisania do mnie maila, adres mailowy na w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l. I proszę Państwa, bardzo ważna e, informacja, w zasadzie aż do dwudziestego ósmego października, od dwudziestego dziewiątego września można stawiać horoskop z kart Tarota na nowy rok numerologiczny. Więc jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to zachęcam, zapraszam już do takiego indywidualnego kontaktu ze mną. A teraz to już wszystko i przechodzę do Twojego znaku. Drogie raki, drogie raki, teraz dla Was horoskop z kart Tarota na miesiąc październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. I proszę Państwa, może zanim jeszcze przejdę do tego horoskopu, powiem, że wracamy do starej formuły. Trzy karty na sprawy uczuciowe, trzy karty na sprawy finansowo-zawodowe i trzy karty na zdrowie. Przy jednym znaku mówię więcej, przy drugim mniej. Tak nieraz wychodzi. Ale bez względu, czy dużo informacji, czy mniej, to weźcie z horoskopu to, co z wami, z wami rezonuje, to, co jest dobre, a wskazówek i ostrzeżeń po prostu słuchajcie. Ale żeby nie przedłużać, przechodzę do osób urodzonych pod, pod znakiem raka. Słońce w znaku raka. Co te osoby czeka? Co czeka w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku? I już patrzę. No jest pokazany jakiś nowy etap w życiu. Bardzo wyraźny nowy etap w życiu. Ja bym powiedziała chyba taki poważny etap w życiu, dlatego że tak, karta zabawy, rozrywki, takiego lekkiego podejścia do życia odchodzi w przeszłość. Widzimy trójkę, trójkę pucharów. Natomiast jest pokazana karta koło fortuny, karta silnej transformacji, karta zmian I żeby tego było mało, to jeszcze widzimy yy, kartę śmierć, która również mówi o transformacji, zmianie. I teraz, proszę Państwa, żeby też dobrze zrozumieć, zmiana może być widoczna, czyli zmiana może być widoczna na przykład w Waszym wyglądzie. E, przefarbujecie włosy, zmienicie fryzurę, schudniecie, schudniecie, e, przytyjecie, e, e, zaczniecie się inaczej ubierać, albo zmiana może być wewnętrzna w Waszym spojrzeniu na świat. Ja bym powiedziała, i to, i to może być albo jedno, jedno czy drugie. Natomiast jeszcze przy karcie śmierć, szczególnie przy bardzo silnej karcie koło fortuny bramie, to jest pokazane, że jeżeli coś w Waszym życiu by umierało, tak, znaczenie karty śmierć, jeżeli coś w swoim życiu by nie wychodziło, umierało, pozwól temu odejść, wykrzyknik, aby zrobić miejsce na coś nowego. I to dotyczy każdej dziedziny życia. Czyli jeżeli coś umiera, nie reanimujmy na siłę. Pozwólmy temu odejść, nawet jeżeli będzie to dla Was, drogie raki, bolesne, aby zrobić miejsce na coś nowego. Jeżeli byśmy tutaj zwrócili uwagę <clears throat> na przykład na zdrowie, to ja bym powiedziała uważać na nagłe dolegliwości związane z kośćmi, stana, stawami, ewentualnie kręgosłupem. Idziemy dalej i zobaczymy, jak wyglądają Wasze sprawy um, uczuciowe w październiku, jak będą wyglądać, bo horoskop nagrywam we wrześniu, on również we wrześniu się ukaże po raz pierwszy, ale jest to przepowiednia na październik. I teraz tak, drogi raku na razie wychodzi w sprawach uczuciowych całkiem dobrze. I może wezmę najpierw karty tak i teraz tak, patrzymy, co od, o, odchodzi do przeszłości. Do przeszłości odchodzi karta Diabeł. Jest to jedna z trudniejszych kart w tarocie. Oczywiście ona nieraz może oznaczać dobry seks, to bym powiedziała, no super, więc, ale niech ten dobry seks od Was nie odchodzi. Ale to jest karta jakiegoś takiego uwikłania, uwięzienia, uzależnienia od czegoś, uzależnienia od kogoś, jakichś ograniczeń psychicznych albo fizycznych, jakie mieliście lub jeszcze macie w sprawach uczuciowych. Więc jak gdyby to jest plus, splątanie. Gdybyście na przykład w tym miesiącu chciały się, drogie raki, oczyścić na przykład z jakiegoś toksycznego związku, no to jest rewelacyjny czas, żeby właśnie to teraz zrobić. Szczególnie oczyszczanie na jakieś traumatyczne przeżycia z przeszłości albo jakieś związki, od których nie możecie się um, odciąć. I tutaj jest pokazane, że będziecie stali na rozdrożu. <coughs> Dwójka denarów, stali na rozdrożu na przykład być z tą osobą albo nie być, albo być z panem A, czy być z panem B.
Albo czy pożegnać przeszłość, czy może jeszcze do niej wrócić, tak? Czyli jest pokazane jak gdyby rozdroże. Dwójka denarów, co prawda jest to karta finansowa, ale czytamy ją jako kartę w sprawach uczuciowych, czyli generalnie mówi, że sprzyja partnerstwu, tak? Czyli czy byście byli samotni, jeżeli samotni, to bym powiedziała super, możecie kogoś fajnego poznać, może przy dwójce denarów nie, nie zacznie się to od wow, ale wielka miłość, ale od jakiejś takiej fajnej relacji, może nawet rozpoczętej na niwie zawodowo-finansowej przy denarach. Więc ja bym powiedziała, dobry czas do nowych relacji. Szczególnie widzimy kartę świat, tak? Czyli otwórz się na świat. I oczywiście może to oznaczać wprost otwórz się na kogoś, kogo poznasz przez podróż, otwórz się na kogoś, kogo poznasz za granicą, albo otwórz się na kogoś z innego kręgu, z kręgu takiego, w którym do tej pory, drogi raku, nie bywałeś, tak? To jeżeli chodzi o nowe związki. Natomiast jeżeli chodzi o związki, w których jesteś, to też jest pokazane, że możecie zupełnie inaczej na siebie spojrzeć, możecie siebie od nowa odnaleźć. Jeżeli były jakiekolwiek kłótnie, nieporozumienia, to one odchodzą do przeszłości. No i oczywiście, jeżeli świat bym potraktowała jako podróż, to również mogę powiedzieć, że na Wasz związek wpłynie dobrze podróż. I teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, to tutaj jest pokazane, że być może wcześniej ktoś się pomiędzy Was wtrącał, jakaś osoba mogła się wtrącać pomiędzy Was, natomiast to odchodzi do przeszłości, to Wy sami będziecie zarządzać i kreować swoje e, uczucia. E, tutaj może jeszcze, bym, jakbym już tu chciała jeszcze tak bardzo coś dodać, to bym powiedziała szczególnie do samotnych e, raków, żebyście Wy nie miały zbyt wygórowanych, e, zbyt wysoko, może tak powiem, postawionej poprzeczki, wygórowanych ambicji w stosunku do tego, kogo możecie poznać, tak? E, może tak jak gdyby troszeczkę w tym zejdźcie na ziemię. I teraz zobaczę, drogie raki, co Was czeka w sprawach zawodowo-finansowych. Wieża odchodzi do przeszłości, eremita i trójka denarów, czyli im bardziej w czas, tym lepiej. I teraz tak, w miesiąc październik wchodzicie z jakąś ruiną. Może ruina to, to jest zbyt mocno powiedziane, ale bym powiedziała, coś we wrześniu nie poszło po Waszej myśli. Z taką energią troszeczkę smutku, rozczarowania, nawet zgorzknienia wchodzicie. No jest pokazany początek października.
<coughs> To jest taki czas, żeby przemyśleć przy eremicie, zagłębić się w siebie i przemyśleć Waszą ścieżkę zawodową. Czy idziecie w dobrą stronę, czy to, co robicie, jest dla Was dobre, czy może trzeba by było coś inaczej zrobić, chociażby wyciągając z popełnionych wcześniej w przeszłości błędów wnioski, karta wieża i eremita, żeby już nigdy tych błędów nie podejmować. I teraz tak, przy karcie eremicie wszystko, co sprzyja nauce, czy to nauce akademickiej, bo może akurat od października rozpoczynacie jakieś studia, na przykład podyplomowe, albo rozpoczynacie studia, nawet jeżeli jesteście dorosłą osobą, to wszystko, co jest związane z nauką, zdawaniem egzaminów, jest dla Was dobre. A nawet jakbyście nie studiowali, to na przykład jeżeli byście chcieli <coughs> od kogoś z pracy, od jakiegoś starszego kolegi czegoś się dowiedzieć, czegoś się douczyć, to też jest na to dobry czas. Generalnie przy eremicie możecie troszeczkę izolować się od środowiska zawodowego. Ktoś może nawet powiedzieć o Was, że może, nie wiem, macie melancholię, depresję, czy jesteście mrukami, ale ja myślę, że ta izolacja troszeczkę będzie Wam potrzebna. Później im bardziej w czas, im bardziej w pełni będzie działał październik, myślę, że będziecie otwierali się na inne osoby. Przy eremicie i wieży, przynajmniej na początku października, nie najlepsze finanse, ale później mamy jedną z moich ulubionych kart, kartę trójkę denarów. To jest karta bardzo dobra finansowo, czyli bym powiedziała, ja zawsze mówię o niej karta farta, tak? Czyli Wasze finanse zejdą na właściwe tory, jakieś możliwości nowe finansowe się pojawią i w ogóle tak jakby Was zostanie tchnięte życie. Bo ja bym powiedziała, tutaj przy eremicie, <coughs> przy wieży możecie mieć trudne stany emocjonalne, nie chcieć Wam się pracować, ale później jest pokazane im bardziej w czas, to jak gdyby odnajdziecie może swoje dawno zagubione e, pasje, może wreszcie Wasze wypalenie zawodowe minie, e, a może poprzez twórczość, bo karta Trójka Denarów to, to jest, jest twórczość, wymyślenie czegoś, wprowadzenie czegoś nowego do spraw zawodowych, e, e, jakaś ważna rozmowa z kimś, kto Wam coś podpowie, wprowadzi dużo radości i takiej chęci do działania. Więc im bardziej w czas, <coughs> przepraszam, troszeczkę jestem przeziębiona, im bardziej w październik, tym lepsze finanse i lepsze relacje z osobami w pracy. Dobrze, tutaj też jeszcze, przepraszam, powiem, że mogą być wydatki jakieś finansowe dość duże na dom albo na rodzinę. Jeżeli wieżę byśmy rozpatrywali jako budynek, czyli dom, prawda, wydatki na dom, czyli nawet bym powiedziała, nie wiem, czy Nie będziecie musieli się zapożyczyć, dokredytować, może coś wziąć na raty, bo będą jakieś spodziewane albo niespodziewane wydatki. I teraz, drogie raki, zobaczę, co Was czeka w sprawach zdrowotnych w miesiącu październiku. I już sprawdzam. Karta kapłan, piątka denarów i karta as denarów. I teraz jakbym to zinterpretowała. Generalnie karta kapłana jest to bardzo dobra karta, jeżeli byśmy się chcieli diagnozować, tak? Czyli ona bardzo często mówi dobrego lekarza, o dobrym lekarzu. To jest też karta, która mówi, że możecie mieć w tym miesiącu dość dużą świadomość, albo przynajmniej może Wam się wydawać, że macie dużą świadomość odnośnie swojego zdrowia, wiecie, jaką dietę na przykład zastosować, tak? Natomiast karty pokazują, nie wszystko, co robicie w swoich sprawach zdrowotnych, będzie dobre dla Was, bo karta biedy, czyli ja bym powiedziała tak jakby w Waszym organizmie czegoś nie będzie za mało, tak? Czyli pomimo, że być może według nowych nurtów odżywiacie się, to po prostu tego typu pokarmy nie do końca mogą być dla Was dobre. Może nie do końca będzie to dobrze trawione albo przyswajane, więc jest pokazana jakaś bieda w składnikach odżywczych, czyli bym powiedziała, uważajcie na różnego rodzaju diety, żeby nie było przegięcia w jakąś stronę i może zróbcie badania zarówno mikroelementów w swoim organizmie, być może no, normalną morfologię, czy czegoś w tym organizmie nie jest za mało. I tutaj mamy dwie karty w zdrowiu denarów. Denary są związane z aspektem ziemskim, czyli bym powiedziała zwrócić uwagę troszeczkę na sprawy związane ze stawami, no bardziej ze stawami niż nawet z kręgosłupem. No i as denarów, ta karta mi się zawsze kojarzy z taką tężyzną fizyczną. No i tutaj jest pytanie, czy na przykład nie powinniście, drogie raki, bardziej zadbać o swoją kondycję, na przykład, nie wiem, rano ćwiczyć albo zapisać się na siłownię, żeby być może i trudne stany emocjonalne odreagować poprzez wysiłek fizyczny albo poprzez aktywność fizyczną, bo wiemy, że na przykład, na przykład przy cukrzycy, proszę Państwa, aktywność fizyczna niweluje poziom cukru, zmniejsza poziom glukozy we krwi, więc być może to też o to chodzi, żeby więcej wysiłku fizycznego włożyć, żeby różne rzeczy, hormony może, prawda, unormowały się w Waszym organizmie. I teraz, drogie raki, to wszystko, jeżeli chodzi o kartę Tarota. Oczywiście, jeżeli macie jakiś taki niedosyt tego czytania, bo wiadomo, że to jest czytanie ogólnie dla raków, dla jednych Z jednymi bardziej to rezonuje, z innymi mniej, ale gdyby ktoś miał niedosyt, zawsze można się umówić ze mną na taką konsultację indywidualną. Wszystkie informacje są pod filmikiem, ale to jeszcze nie koniec. Teraz wyciągnę dla Was odpowiedź na Wasze pytanie. I teraz, drogi raku, zastanów się, zadaj sobie w myślach jakieś pytanie, na które chcesz uzyskać odpowiedź, a ja skupię się na Tobie, będę tasowała karty i zadam takie pytanie, jaka jest odpowiedź na pytanie raka? Jaka jest odpowiedź na pytanie raka? I wyciągnęłam dla Was przepiękną kartę, kartę Pomocni Ludzie, czyli tak jak gdyby to, o czym myślicie, może się, może się zrealizować. Ja nawet bym powiedziała, jaka jest odpowiedź na Twoje pytanie pozytywna, ale być może sam tego nie wcielisz w życie. Być może właśnie to pomocni ludzie pomogą Ci w zrealizowaniu tego, co pragniesz zrealizować. Ewentualnie Ty sam, drogi raku, powinieneś poprosić innych na przykład o pomoc. I drogi raku, to koniec, jeżeli chodzi o dzisiejszy horoskop. <coughs> Poszukaj dla siebie również na moim kanale numerologicznego horoskopu, zarówno na cały rok numerologiczny, jak i na październik. A póki co życzę Ci radosnego października i tego, aby tylko same dobre rzeczy spełniły się z tego horoskopu. Do zobaczenia!